Angeliko, kochana, e, czy wierzysz, że Pan Jezus Chrystus jest Twoim Zbawicielem i Panem?
Tak, wierzę.
A czy wierzysz, że Pan Jezus zmarł za Ciebie, za Twoje grzechy na krzyżu?
Tak, wierzę.
A więc chrzczę Cię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Zatkaż to nas czy nie?
E,
Jak chcesz.
Okej, jeśli...
Raz, dwa, trzy. Aniu, czy wierzysz, że Pan Jezus umarł za Ciebie na krzyżu?
Tak wierzę.
Czy wierzysz, że Pan Jezus jest Twoim e, Panem i Zbawicielem?
Panem
Tak wierzę.
A więc chrzczę Cię, Aniu, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen. Brawo. Ci, co Chrystusa chrzczeni są, w Jego mocy odziani są. Alleluja. Grzegorz, czy wierzysz, że Jezus Chrystus umarł za ciebie na krzyżu, za twoje grzechy?
Tak wierzę.
Czy uznajesz w takim razie Jezusa Chrystusa jako swojego Pana i Zbawiciela?
Tak uznaję.
Tak więc na wyznanie twojej wiary, Grzegorzu, chrzczę Ciebie w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Chrzczę Cię w imię Jezusa Chrystusa.
Amen. Chrystusa chrzczeni są. Michale, czy wierzysz, że Jezus Chrystus umarł za ciebie na krzyżu?
Tak wierzę.
A czy uznajesz Jezusa Chrystusa jako swojego osobistego Pana i Zbawiciela?
Tak uznaję.
Tak więc na wyznanie twojej wiary, Michale, chrzczę Ciebie w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Czy wierzysz, że Jezus Chrystus umarł za ciebie na krzyżu?
Tak wierzę.
Czy uznajesz Jezusowe jako swoje osobistym Panem i Zbawicielem?
Tak uznaję.
W imię Jezusa Chrystusa chrzczę Cię. Amen.